Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku z programu Cinema cztery D. Dzisiaj zajmiemy się eksportem naszego świata Minecraft do programu, tworzeniem odpowiedniej sceny, czyli oświetlenia, plus ustawienia renderingu. Troszkę obszerniejszy poradnik, ale mam nadzieję, że się spodoba. Dobra, przejdźmy do początku, czyli eksport świata Minecrafta. Ok, po tworzeniu programu nie będzie tutaj nic widać, a już sobie przygotowałem świat. Będzie puste okno, wtedy musimy tylko wejść w File, Open World i znaleźć swój świat, który obecnie szuka ścieżki, gdzie jest, gdzie są nasze światy z Minecrafta zapisane. Przerzucamy sobie nasz świat, klikamy i teraz prawym przyciskiem zaznaczamy yy, miejsce, które chcemy eksportować. Ja sobie przeniosę tą wioskę, w sumie nie wiem, co to jest za wioska, ale zobaczymy. Dobrze, to teraz wybieramy Set Terrain File, czyli wybieramy teksturę, jaką chcemy przeeksportować, jaką chcemy, żeby zapisała się, zapisał się nasz świat. Ja wybiorę hmm, normalną, domyślną teksturę i eksportujemy nasz świat. Tutaj gdzieś chcemy zapisać, ja zapiszę w folderu, który, w folderze, który przygotowałem sobie wcześniej. Zapisujemy, tutaj się nic nie bawimy, chyba że chcemy na przykład tworzyć jakieś wybuchy budynków albo coś w tym stylu, wiecie, gdzie będą potrzebne osobne bloki, to po prostu zaznaczamy Individual Blocks. Nie wiem, czy to zadziała, jeszcze nigdy się tym nie bawiłem. Raczej wystarczyły mi te opcje, które są w domyśle. Klikam OK. Czekamy chwilkę. I tutaj już się pojawił nasz świat. Przejdźmy do Cinemy. Dobrze, jesteśmy w Cinemie i teraz przejdźmy do rzeczy. Nasz świat O B J, pamiętajcie, O B J, przerzucamy prosto do Cinemy. Pamiętajcie, że skala musi być ustawiona na tysiąc, to jest ważne. Klikamy OK. I tu już jest nasz świat jeszcze nieoteksturowany, zaraz się tym zajmiemy. Najpierw jeszcze sobie pogrupujmy nasz, nasze bloki, żeby mieć porządek w projekcie. Zaznaczamy wszystko i klikamy grupuj obiekty. No. Sporo nam to potem ułatwi. Zaznaczamy wszystkie tekstury na dole. Klikamy w tekstura, w opcji kolor i znajdujemy i znajdujemy mm, teksturę. Pamiętajcie, żeby zaznaczyć R G B A. Nie inne, tylko R G B A.
Tak. I już mamy oteksturowane. Jednakże jeszcze musimy troszkę nad tym popracować, ponieważ yy, obiekty, które mają sobie alfę, czyli przeźroczystość, są czarne i wygląda to paskudnie. Dlatego tym się teraz zajmiemy. W podstawowych odznaczamy połysk, żeby nasze tekstury tak dziwnie nie świeciły, ale zaznaczymy alfę. Przechodzimy do kanału alfa i jeszcze raz wybieramy R G B A. No i teraz przeźroczystość już działa. Yy, dodatkowo w kolor musimy próbkowanie zmienić na brak i to samo w kanale alfa. Jeżeli chcemy sobie naprawić teksturki, bo teraz, to znaczy w renderingu wygląda to normalnie, ale mm, w setupie, czyli w tym, tym, tym takim okienku, w którym wszystko edytujemy, jest, yy, no wygląda to dziwnie. Komu to przeszkadza, może wejść sobie w edytor i wielkość podglądu tekstury z domyślnej zmienić na pięćset dwanaście na pięćset dwanaście. Ok, no i teraz y, zaczniemy tworzyć oświetlenie. Zobaczcie, jak to wygląda teraz, a teraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać po dodaniu odpowiednich świateł. Słońca, nieba i tak dalej. Sporo zauważyłem animacji, które generalnie są bardzo dobre, bardzo fajnie wyglądają, ale jest troszkę skopane oświetlenie. Właściwie nie wiem czemu. To nie jest takie straszne przecież. Nie tworzy się tego tak trudno, nie jest to zbyt skomplikowane, ale mimo to są z tym często problemy. Dobrze, a więc tworzymy niebo. Możecie też się pobawić niebem fizycznym, ale ja osobiście wolę osobno sobie wszystko dodawać. Więc tworzymy niebo. Mamy niebo, ale wygląda też dosyć średnio. Właściwie nie wygląda w ogóle. Dlatego tworzymy sobie nową teksturę, nowy materiał. Wchodzimy tam, gdzie jest kolor, tekstura i znajdujemy gradient. Klikamy na gradient, zmieniamy na vertical, czyli pionowy i zmieniamy kolory. Powiedzmy, że ten będzie, to jest jaśniejszy, tak, nie, to jest ciemniejszy. Powiedzmy, że będzie taki, a ten będzie taki jaśniejszy. Hmm. Troszkę to dziwnie wygląda, ale zobaczymy. A, zapomniałem. Jeszcze usuwamy połysk. Teraz przerzucamy nasz materiał na niebo. Patrzmy, jak to wygląda, czy nie wygląda troszkę dziwnie. Troszkę dziwnie wygląda. Hmm. Zmieńmy to może takie bardziej niebieskawe. O.
A to jaśniejsze. Teraz. Oh fuck, sorka. No, wydaje mi się, że wygląda lepiej. Teraz stworzymy słońce. Słońce tworzymy klikając na ok, y, to, to tą lampeczkę i wybieramy słońce. Tutaj z tym możemy się naprawdę dużo bawić. Między innymi dlatego, że yy, mamy tutaj opcję, zakładkę słońce. Możemy tutaj ustawiać czas, yy, miejsce, szerokość geograficzną słońca, czyli wiecie, różne ustawienia. Dajmy na to, tak jest ustawiony czas, który mam właściwie teraz, jest u mnie, automatycznie się ustawia, ale możemy się tutaj troszkę pobawić. O, odległość jeszcze słońca. Yy, powiedzmy, że damy sobie szósty miesiąc i teraz zobaczcie. Szósty miesiąc to jest chyba lato, o ile się nie mylę. Wygląda to troszkę inaczej. Ale ja raczej usunę sobie tą zakładkę. Usuń zakładkę. I zmienię kolor słońca na biały. Tak, całkowicie biały, bo jeżeli mamy to zakładkę słońca, to nie możemy tutaj edytować, bawić się tym. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak, może troszkę jeszcze zmniejszę intensywność. Nie wiem, sto pięćdziesiąt dam. Jest takie strasznie jasne. O, wydaje mi się, że troszkę lepiej, mimo że to jeszcze wygląda okropnie, ale żeby to naprawić, potrzebujemy yy, innych ustawień renderingu. I teraz do tego przejdziemy. Klikamy na to, yy, ten klaps z kołem zębatym, czyli ustawienia renderingu. I teraz tak. W ustawieniach renderingu możemy się oczywiście bawić w rozdzielczość naszej pracy. Ja zwykle pracuję na tysiąc dwieście osiemdziesiąt na pięćset czterdzieści. To mi przy okazji tworzy mm, paski u góry na, do, na dole panoramiczne. Tutaj zakres klatek, ilość klatek na sekundę. Ja zwykle pracuję na dwadzieścia cztery, jeżeli tworzę, tworzę animację. Eee, tutaj, jeżeli już będziemy chcieli coś zapisać, to zrobię osobny ogólnie poradnik na temat ustawień renderingu, bo tym na pewno można się sporo bawić. Anti-aliasing zmieniamy na najlepszy, ponieważ zaraz Wam pokażę różnicę. Weźmiemy na geometria, czyli ten domyślnie, który mam ustawiony, i zobaczmy sobie na przykład to. Może tutaj nie widać tego zbyt dobrze. Czekajcie. Zobaczcie, że nasze... Nie wygląda to tak jakby gładko. Jest takie poszarpane troszkę. Tekstury, cienie, są, jest troszkę wszystko poszarpane. A kiedy zmienimy antyaliasing na najlepszy, wygląda to o niebo lepiej, tylko że jednocześnie oczywiście wydłuża nam czas renderingu. Zobaczcie, że to o wiele lepiej wygląda.
Yy, mając antyaliasing na najlepszy, czyli wygładzenie krawędzi, bawimy się efektami. Wchodzimy w efekt i tak, podstawowymi są oczywiście artykulacja otoczenia i globalna iluminacja, czyli yy, Global, Global Illumination, Global Illumination i Occlusion, Ambient Occlusion, i Ambient Occlusion, jeżeli ktoś ma wersję angielską. Yy, w artykulacji otoczenia zaznaczamy na przeźroczystość i ja lubię sobie kontrast zmniejszyć na mniej więcej minus czterdzieści, ponieważ wtedy nie ma takich zbyt ciemnych rogów. Artykulacja otoczenia generalnie tworzy nam swoje własne cienie, które są jakby niezależne od reszty, dajmy na to stykające się ze sobą przedmioty. Mają takie, wiecie, cienie po prostu dodatkowe. Globalna iluminacja. Trudno mi powiedzieć, co to jest globalna iluminacja. Globalna iluminacja działa w ten sposób, że na przykład rozjaśnia nam zbyt ciemne miejsca, jednocześnie przyciemnia troszkę zbyt jasne miejsca, yy, lepiej działa na światła, generalnie poprawia jakość yy, nasze, nasze, naszej pracy. Próbki stochastyczne i jakość, jakość gęstość zapisu zmieniamy na mało i nisko, żeby nasz rendering nie trwał zbyt długo. I zobaczcie, jak to teraz wygląda. Oczywiście rendering wydłuża się znacząco. Ja osobiście jeszcze bardzo lubię usuwać sobie y, trawkę i inne takie elementy, ponieważ wydłużają tylko czas renderingu, a wyglądają też raczej średnio, tylko dodaję sobie swoje własne gdzieniegdzie trzy D. No zobaczcie, że renderuje się już naprawdę długo, ale już nie ma tych takich czarnych, brzydkich ścianek. Cienie nie są zbyt ciemne, nie są zbyt jasne, są idealne. Wrócę do was, jak się już wyrenderuje. Ok, wróciłem. Jak widzicie, w prawym dolnym rogu czas wyrenderowania tej klatki trwał pięćdziesiąt sześć sekund, czyli dosyć sporo. Ale powiem wam tak, możemy zrezygnować z jednej z tych opcji. Możemy zrezygnować albo z artykulacji otoczenia, albo z globalnej iluminacji. Rezygnując z globalnej iluminacji, musimy rozstawiać gdzieniegdzie światła, które nadrobią nam te straty, prawda? Żeby po prostu rozświetlić te ciemne miejsca i tak dalej. Po prostu ustawiamy światła mniej więcej w kolorze naszego głównego światła, czyli w tym wypadku słońca. Rozstawiamy sobie gdzieś po kątach, zmniejszając jednocześnie oczywiście troszkę ich intensywność, żeby nie były zbyt jasne. Poczekajcie, dodam sobie tu kamerę, żeby wiedzieć, gdzie się znajduje. Znajduje się tu, czyli światło sobie tu przyniosę do góry. I powiedzmy, że ustawię sobie to To, to, to światło tutaj. Zmniejszę intensywność i zobaczcie. Tutaj już jest sama artykulacja otoczenia, nie ma tej globalnej iluminacji. Widzicie, że cienie są dosyć ciemniejsze, tam szczególnie. Wygląda to raczej średnio, do tego właśnie potrzebujemy tych świateł. Ja tutaj już nie będę renderował widoku do końca, widzicie, że tutaj jest troszkę rozjaśnione dzięki temu światłu. Ale ja osobiście bardziej wolę zrezygnować z artykulacji otoczenia niż z globalnej iluminacji. Tylko pamiętajcie, rezygnujemy z jednego, nie z dwóch, bo to wtedy wygląda okropnie. Globalnej, bez artykulacji otoczenia generalnie zajmuje tak dużo czasu do wrenderowania. Dużo osób z tego nie korzysta, powiem wam. Ja też ostatnio z tego przestałem korzystać, z tej artykulacji otoczenia, bo to jakoś nie zmienia strasznie naszej sceny, a wydłuża czas renderingu. Zobaczcie, że to wygląda całkiem nawet, nadal całkiem dobrze. Bez tych dodatkowych cieni. Kolejną rzeczą, którą możemy dodać, jest poświata. Wygląda całkiem ciekawie. Tylko że jeżeli bawimy się już z poświatą, to nie możemy dodać głębi ostrości. Wtedy najlepiej jest yy, tą głębią, głębię ostrości dodać w After Effectie, ponieważ no, zabija się nawzajem. Poświata i głębia ostrości się zabijają, więc żeby dodać głębię ostrości w After Effectie, to już będę mówił kiedy indziej, co trzeba zrobić, ale zaraz wam wszystko pokażę. Zmniejszymy sobie troszkę intensywność, albo może nawet nie będzie trzy i dziesięć, pokażę wam, o co chodzi. Będzie to wyglądać dosyć jasno, bo sama scena jest już jasna, plus jeszcze ta poświata, ale zobaczycie. Fajnie to wygląda, szczególnie gdzieś na przykład, dajmy na to, w jaskiniach. Nawet tutaj w sumie będzie to chyba ciekawie wyglądać. Widzicie? Taka taka poświata od słońca. No, wygląda fajnie. Naprawdę wygląda fajnie. I teraz kolejna rzecz. Zrezygnujmy z tej poświaty i dodajmy głębię ostrości. Głębię ostrości możemy bawić się siłą rozmycia. Zwykle ustawiam sobie na trzy albo na dwa, żeby nie była za duża. Powiedzmy, że ustawię na dwa. Mamy naszą kamerę, którą przedtem ustawiłem. Wchodzimy w szczegóły. I tutaj mamy Depth of Field, czyli D O F map. Tutaj możemy rozmyć od frontu, roz-, rozmyć od tyłu. Ja zwykle od frontu nie rozmywam, bo to często lubi mi się bagować. Wolę rozmyć sobie od tyłu i mieć pewność. I teraz patrzcie, klikamy sobie w to okienko, widzimy podgląd z góry. I teraz przesuwając tym środkowym, tą środkową kostką, yy, regulujemy, gdzie nasza, nasza kamera się skupia. Poczekajcie, idę sobie w nią. Gdzie jest ten fokus tak zwany, czyli wiecie, na czym ma się koncentrować nasza kamera. Powiedzmy, że ustawię sobie koncentrację tutaj. A to znowuż to reguluje siłę rozmycia. Wiecie, im dalej, tym y, ten D O F map będzie szerszy. Zobaczcie. Zostawię mniej więcej tu i wyrenderuję. To już się będzie szybko renderować, bo nie ma tego, tej artykulacji otoczenia. Znacząco przyspieszy, bo tam to renderowało się bodajże pięćdziesiąt sześć sekund, a to zobaczcie, jak szybko.
trzynaście sekund właściwie. I mamy naszą głębię ostrości. Dodatkowo oczywiście to się jeszcze skróci, bo w tysiąc dwieście osiemdziesiąt na pięćset czterdzieści wygląda to mniej więcej tak okno. Tutaj już animacja kamery i tak dalej to będzie w innym odcinku, na razie tylko ustawienie renderingu. No, myślę, że to by było na tyle. A! Zapomniałem jeszcze jednego. Mianowicie yy, efekt soczewek. Tu jest efekt soczewek. Efekt soczewek powoduje, że dajmy na to, patrząc na słońce, to słońce będzie widać. Będzie widać taką soczewkę, taką flarę, jak na przykład jest w After Effectie. Yy, nie wiem, czy trafię na słońce, ale pokażę wam to na, na podstawie zwykłego światła. Wezmę jakieś światło. Chętnie jakie. A, gdzie to jest? A, u góry jest. Ok, to jest nasze światło. To ta gwiazdka. Teraz wchodzimy w nasze światło, w soczewki i tutaj mamy, nie wiem, to poświatę. Wybieramy sobie jaką, jaką chcemy naszą, naszą soczewkę, naszą flarę. Ja akurat lubię słońce dwa i odbicie. No tutaj to już wszystko zależy od was. Gwiazda jeden, to w sumie tak nawet pasuje. I teraz zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Oczywiście, jeżeli chcecie takie coś mieć na słońce, to wchodzicie w słońce i ustawiacie to samo. Czekamy chwilkę. To jest oczywiście dużo jaśniejszy, ponieważ jest dodatkowe światło. A jeżeli bawicie się bezglobalnymi miejscem, musicie pamiętać, żeby ten cień nie... To słońce nie rzucało cienia. Znaczy słońce. O, widzicie? Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Zobaczę, może jeszcze trafię. Słońce. Słońce. Soczewki. Yy, słońce. Powiedzmy jeden. Powiedzmy dwa. I teraz tak. Światło spada chyba stąd. Gdzieś jest tam. Mm, Okej. Zobaczymy. Hmm, dobra, nie trafiłem. Ale w każdym razie już wiecie, jak stworzyć poprawne oświetlenie. Jak stworzyć dobre ustawienia renderingu, żeby wszystko jakoś ładnie współgrało. Yy, tak, odnośnie tych elementów takich, wiecie, jak trawa i tak dalej, lubię usuwać, żeby po prostu nie wydłużały naszego czasu renderingu. Dodaję sobie po prostu swoje w trzy D. No, to by było chyba na tyle. Dziękuję i do usłyszenia.